Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego również przeprowadzili nalot na pani dom?
Tak, o godzinie 6 rano, także standard, także w takim kraju teraz żyjemy, się nie ściga faktycznie osoby, które popełniły przestępstwa, tylko normalnych obywateli i to jest, uważam, i to wielu uważa, że to jest po prostu sprawa polityczna, ale ja dam radę.
A jak to wyglądało? Nie wiem, wyważyli drzwi, zapukali? Jak wygląda taka interwencja?
No, na domofon zadzwonił funkcjonariusz. Mąż myślał, że ktoś sobie żarty robi, bo akurat my o tej porze wstajemy i kawę pijemy wspólnie.
Już w piżamie pani nie była.
No byłam w piżamie, bo to jest akurat taki moment, kiedy mamy chwilę dla siebie z mężem, bo potem cały dzień jest bardzo aktywny, zarówno u męża, jak i u mnie. Państwo przyszli i ja im zaproponowałam oczywiście również kawę, natomiast nie spodziewałam się, że przyjdą. Ja nie życzę nikomu takiej wizyty rano. Ja już jestem uodporniona na różne rodzaje hejty. Mamy przecież naczelnego hejtera w Tarnowskich Górach, także na różnego rodzaju przykrości, to co przeszłam też jako posłanka, te wszystkie akcje przed biurem. Także mnie już po prostu nic nie zdziwi, natomiast przykre jest to, że nie możemy po prostu funkcjonować normalnie.
Zarekwirowali pani telefon, laptop, co jeszcze?
Nie, tylko telefon i dokumenty moje z wykształcenia, za które zapłaciłam, na które chodziłam, normalne egzaminy zdawałam. Nie skończyłam Collegium Humanum jak inni politycy, bo ja w tych sprawach jestem bardzo rzetelna i ja zawsze za swoje wykształcenie i kompetencje płacę finanse i również też mam egzamin zdany w Ministerstwie Finansów jako doradca finansowy. Ja bym sobie życzyła, żeby to biuro naprawdę ścigało tam, gdzie są problemy. I co jest bardzo ciekawe, to dzisiaj ja też stanowisko dam odnośnie parku w Reptach, przekształcenie go w rezerwat. Tam jest ciekawy temat do CBA. Także myślę, że na ten temat może kiedyś zrobimy program, bo teraz to jest w trakcie konsultacji.
Jest pani jeszcze w partii Prawo i Sprawiedliwość? Pojawiają się różne głosy, że panią wyrzucili, wykluczyli.
Wie pan, to jest kwestia mojej osobowości, to ja zrezygnuję, jak nie będę chciała być w Prawie i Sprawiedliwości, czyli jestem normalnie członkiem Prawa i Sprawiedliwości.